Cześć, witajcie! Ja jestem Chanel i chciałam wam powiedzieć, że będę otwierać wam oto trzy niesamowite rzeczy, które właśnie dzisiaj kupiłam. Pierwszą rzeczą, którą od teraz zacznę, to będzie otwieranie tej oto saszetki z bobasem, której trzeba zamoczyć w wodzie, żeby ujawnić jego, jej tożsamość albo jego. Więc zaczynajmy. Ciężko to się otwiera. Wow. Widzimy oto bardzo ładne pudełeczko. Dobra, zobaczmy, jakie można tu zdobyć lalki. No, tutaj można zdobyć taką lalkę, taką, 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 taką. O, to ja chyba zdobędę niebieską. Mm. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Yy, prezentuje się to właśnie o tak. Tu chyba, tu chyba będzie nas Bobas, ale to zacznijmy na ostatnim. Dobra, zacznijmy od tego. Tego największego. Kurde, te nożyczki są bardzo tępe. Dobra. Okej, to jest bardzo ładny kapelusz. Potem, a teraz to mała. Wow, tego mi zakruszyło. Chciałam powiedzieć, potem ta mała. Dobra. Okej. O, taki ładny ręcznik. Dobrze. To jest nasza mała ostatnia saszetka i potem przechodzimy do Bobasa. Buteleczka. Przygotowałam się, żeby zamoczyć Bobasa w wodzie. Tak się prezentuje nasz mały Bobo. Więc zamoczymy go w wodzie. Za chwilę się widzimy, jak już się ujawni.